Cześć! Jest to kontynuacja serii o polskich firmach, które zostały sprzedane. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od firmy, o której prawdopodobnie nie słyszeliście. Mowa tu o Delphia Yachts, które na przestrzeni lat stało się jednym z czołowych producentów jachtów w Europie. Na pytanie, z kim ci się kojarzy Polska, większość osób na świecie odpowie, że z Janem Pawłem drugim lub Lechem Wałęsą. Ludzie z naszej branży powiedzą, że z Wojciechem Kotem. Jest to wypowiedź Sebastiana Nietupskiego, prezesa Polskiej Izby Przemysłu Jachtowego i Sportów Wodnych. Wojciech Kot wspólnie z młodszym bratem Piotrem zdobyli ogromny szacunek w międzynarodowym środowisku jachtowym i przetarli szlaki wielu polskim producentom, a swoją firmę założyli w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Braci denerwowało, że przez wiele lat produkowane w Polsce jednostki pływające wyraźnie odstają jakością od tych produkowanych na zachodzie. Postanowili więc stworzyć własne. Zaczęli od kajaków i łodzi wiosłowych, lecz od początku ich celem były jachty. Jak mówi sam Wojciech Kot, byli pewni, że jeśli tylko wyprodukują dobrą łódź, nie będzie żadnych problemów z jej sprzedażą. Postawili więc na współpracę z Andrzejem Skrzatem, który był wówczas najlepszym i najpopularniejszym projektantem jachtów w Polsce. Ich pierwszy jacht, czyli Sportina sześćset osiemdziesiąt, szybko stał się towarem eksportowym, a w sprzedaży go do Holandii i Niemiec pomagał im jeden z najlepszych polskich żeglarzy, Karol Jabłoński. Nim dorobili się ogromnej sprzedaży, sami wozili swoje łodzie zarówno na targi, jak i do zagranicznych klientów. Zdarzało im się nawet przewozić dwutonowe jachty na dachu Poloneza Trucka. Przewagę w rejonie zyskali wyborem niemieckich oraz austriackich komponentów, podczas gdy inni wciąż stosowali metody z P R L u. Właściciele Delphi oparli swój biznes na dwóch nogach, własnych markach, które sprzedają klientom indywidualnym i biznesowym, a także produkcji dla zagranicznych przedsiębiorstw. Wyspecjalizowali się w jachtach żaglowych i spacerowych o długości od siedmiu do aż piętnastu metrów. Swoje jednostki sprzedawali również poprzez sieć dealerów rozsianych po całym świecie, a już w dwa tysiące szóstym roku dobili do bariery stu milionów złotych przychodu, osiągając tym samym czternaście milionów zysku netto. Ich firma zatrudniała wtedy sześćset osób. Problemy pojawiły się dopiero przy kryzysie finansowym w dwa tysiące ósmym. Sprzedaż dóbr luksusowych, do których niewątpliwie należą jachty, w obliczu niepokoju na rynkach zawsze spada. Stąd też niektóre rynki zbytu, jak chociażby Hiszpania, przestały dla nich istnieć, mimo że wcześniej sprzedawali tam nawet czterysta jednostek rocznie. Mimo drastycznego spadku zamówień, Delphia tylko w dwa tysiące ósmym roku zanotowała stratę. W kolejnych latach zaczęła odbudowywać swoją sprzedaż i pozycję na rynku. Pomogło jej to, że wielu zagranicznych rywali, zwłaszcza skandynawskich, nie zdołało utrzymać się na powierzchni. Delphia wykorzystywała poprawiającą się koniunkturę i w ciągu siedmiu lat jej przychody wzrosły ponad dwukrotnie. W międzyczasie przejęli również legendarną szwedzką markę Maxi Yachts. Od swojego powstania sprzedali już ponad dwadzieścia pięć tysięcy jachtów, z czego około dziewięćdziesiąt pięć procent trafiło do zagranicznych klientów. W dwa tysiące osiemnastym roku firma została sprzedana francuskiemu Beneteau.
Kolejną firmą w dzisiejszym odcinku będzie Wawel, który powstając był krakowską odpowiedzią na Wedla. Historię rozpoczął Adam Piasecki, który w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku otworzył pierwszą niewielką cukiernię w Krakowie, a na początku pomagało mu zaledwie pięciu pracowników. Rosnąca popularność wyrobów oraz dobre kierowanie firmą pozwoliły na uruchomienie szerszej produkcji, co dało początek krakowskiej fabryki cukrów i czekolady przy ulicy Wrocławskiej. Z czasem Adam Piasecki zyskał tytuł króla czekolady, a już w tysiąc dziewięćset czternastym roku firma zatrudniała ponad dwudziestu pracowników, produkując codziennie półtora tony najwyższej jakości produktów w eleganckich opakowaniach. U szczytu sukcesu w latach dwudziestych Adam Piasecki poznał młodszą od siebie Danusię i specjalnie na jej cześć opracował wyjątkową recepturę znanej do dziś czekoladki, nazwanej jej imieniem. Plotki o ich romansie szybko się rozeszły, co wpłynęło na ogromną popularność produktu. Po drugiej wojnie światowej zakład został znacjonalizowany. W latach pięćdziesiątych na rynek trafiły dobrze dziś nam znane, początkowo formowane ręcznie malagi. Tiktaki i kasztanki są nieco młodsze, a ich produkcja odbywała się już przy użyciu specjalistycznych maszyn. Kolejne lata upłynęły na rozwijaniu firmy. Słodycze były produkowane już w trzech krakowskich zakładach, a najszybszy rozwój przyszedł po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy na tle przemian gospodarczych w polityce podjęto decyzję o prywatyzacji przedsiębiorstwa i przekształceniu go w spółkę akcyjną. Ich akcje zadebiutowały na G P W w marcu dziewięćdziesiątego ósmego roku, a w dwa tysiące szóstym produkcję przeniesiono już do jednego zakładu mieszczącego się w Dobczycach. Wawel zatrudnia w tej chwili ponad tysiąc osób, a kapitalizacja firmy wynosi w tej chwili ponad dziewięćset milionów złotych. Wawel sprzedaje swoje produkty do wielu krajów, jednak większość przychodów czerpie z polskiego rynku i to tu jest najbardziej popularne. Obecnie kontrolę nad spółką ma szwajcarska firma Hosta International. Przyszła teraz kolej na Zelmera, którego początki sięgają roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, gdy w fabryce w Rzeszowie rozpoczęto produkcję tokarek, wiertarek oraz sprzętu wojskowego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku przekształcono dotychczasowy zakład w Rzeszowską Fabrykę Rowerów i Wózków Dziecięcych, a w kolejnych latach rozszerzono produkcję o pierwsze odkurzacze i froterki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku powstała nowa nazwa fabryki – Rzeszowska Fabryka Sprzętu Gospodarskiego, której specjalizacją stała się produkcja froterek. W sześćdziesiątym siódmym roku zarejestrowano nazwę Zelmer, która stanowi skrót od nazwy Zakłady Elektromechaniczne Rzeszów. Lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku to olbrzymi sukces firmy, związany między innymi z uzyskaniem w Polsce monopolu wśród wytwórców małego sprzętu A G D, a także otrzymanie nagrody jakości w dziewięćdziesiątym piątym.
Wraz z początkiem nowego stulecia rozpoczął się okres dynamicznego rozwoju firmy. Już w dwa tysiące pierwszym roku przedsiębiorstwo zostało przekształcone w spółkę akcyjną, a w dwa tysiące piątym roku akcje zadebiutowały na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Dwa lata później Zelmer zdobył wiodącą pozycję na rynku polskim i zagranicznym, trzecią pozycję pod względem udziałów rynkowych w kategorii małego A G D w Europie Środkowo-Wschodniej oraz odnotował wzrost sprzedaży na rynku rosyjskim i ukraińskim. Rok dwa tysiące dziewiąty to czas, gdy rozpoczęto budowę nowej fabryki w specjalnej strefie ekonomicznej koło Rzeszowa, która została otwarta w dwa tysiące jedenastym roku i była jednym z najnowocześniejszych zakładów tego typu na świecie. Uruchomiono w niej trzynaście linii produkcyjnych wyspecjalizowanych w produkcji odkurzaczy i sprzętu kuchennego. W fabryce odbywała się całość produkcji, od przetwórstwa tworzyw po pakowanie gotowego wyrobu, a także szybkie wdrażanie nowych funkcjonalnych patentów oraz rozwiązań. W dwa tysiące trzynastym roku niemiecka grupa B S H, znana między innymi z marek takich jak Bosch czy Siemens, kupiła Zelmera za około pół miliarda złotych. Niestety w dwa tysiące dziewiętnastym roku grupa B S H zapowiedziała zakończenie sprzedaży artykułów małego A G D pod szyldem Zelmera, które mają być dostępne tylko do końca roku lub do wyczerpania zapasów magazynowych. Nie oznacza to jednak końca marki, gdyż cały czas będą pod nią produkowane tak zwane duże A G D, czyli chociażby pralki czy lodówki. W najlepszym momencie Zelmer zatrudniał około tysiąc pięćset osób. Kolejna firma, o której usłyszycie, to dobrze znana sieć sklepów spożywczych działających w Polsce na zasadzie franczyzy. W ciągu kilkunastu lat działalności na krajowym rynku zdobyli pozycję lidera w swoim segmencie sprzedaży. Mowa tu o Żabce, która jest właścicielem blisko sześciu tysięcy sklepów prowadzonych przez około cztery tysiące franczyzobiorców pod szyldami Żabka i Fresh Market. Ich centrala mieści się w Poznaniu, a sieć została stworzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Mariusza Świtalskiego, byłego właściciela firmy Elektromis oraz założyciela hurtowni Eurocash oraz sklepów Biedronka. Punkty sprzedaży Żabki otwierane były w miejscowościach powyżej pięciu tysięcy mieszkańców, a w dwutysięcznym roku, kiedy mieli już na koncie czterysta sklepów, powstało pierwsze centrum logistyczne, pozyskując w tym samym roku kapitał do dalszego rozwoju od funduszu inwestycyjnego. Szybki rozwój sieci na przestrzeni kolejnych lat sprawił, że w dwa tysiące siódmym roku zakupem sieci zainteresowała się środkowoeuropejska grupa inwestycyjna Penta Investments. Kilka miesięcy później Żabki należały właśnie do nich, a w dwa tysiące dziewiątym roku zdobyli nowy segment rynku, otwierając pierwszy Fresh Market z punktem gastronomicznym. Przełomem był rok dwa tysiące dziesiąty, kiedy posiadając blisko dwa i pół tysiąca placówek, znaleźli się wśród dziesięciu największych sieci handlowych w Polsce. Rok później właścicielem Żabki został fundusz Mid Europa Partners, a sieć osiągnęła dwa i pół tysiąca lokali Żabek oraz sto Fresh Marketów. W dwa tysiące dwunastym uruchomili kąciki gastronomiczne, czyli Żabka Cafe, a rok później trzy tysiące sklepów pozwalało cieszyć im się faktem, że co piąty Polak ma mniej niż trzysta metrów do najbliższej placówki. Wtedy wprowadzili też dobrze dziś znane promocje na wielosztuki, a w związku z tak szybkim rozwojem już w grudniu otworzyli trzecie centrum logistyczne. Kolejne lata minęły na szybkim rozwoju i ciągłym zwiększaniu przychodów, a w dwa tysiące siedemnastym roku sieć została przejęta przez fundusz C V C Partners, którego siedziba mieści się w Luksemburgu. Kamień milowy w postaci otwarcia pięciu tysięcy placówek nastąpił w roku dwa tysiące osiemnastym. Żabka otwiera swoje placówki nie tylko w biurowcach i centrach handlowych, ale także chociażby w metrze warszawskim. Z ciekawostek mogę dodać, że w dwa tysiące siedemnastym roku zakupem Żabki zainteresowany był również polski Eurocash, jednak w tym przypadku potrzebna była zgoda Urzędu Antymonopolowego ze względu na duże zainteresowanie Eurocash w polskim rynku spożywczym, gdyż są oni właścicielem chociażby delikatesów w Centrum czy Lewiatana. Na polu bitwy o kupno sieci było więc jednego konkurenta mniej, a oficjalna ostateczna cena zakupu nie została ujawniona. Wiadomo tylko, że cenę wywoławczą ustalono na miliard euro, co daje ponad cztery miliardy złotych. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Jeżeli nie widzieliście jeszcze pierwszej części odcinka, zapraszam Was na kanał Globalisty, na którym go znajdziecie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły dotyczące polskich firm, które zostały sprzedane i nie zostały one przeze mnie wymienione w żadnym z odcinków, możecie podsunąć je w komentarzu. Jeżeli seria zostanie dobrze przyjęta, możecie spodziewać się kontynuacji w ciągu najbliższych tygodni. Jeszcze raz dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, cześć!